Właśnie zostałem pacjentem w jakimś dziwnym, strasznym szpitalu. Widzowie, ja jestem zdrowy. Ja nie wiem, czemu mnie tu zamknęli, nie wiem, czemu ja tutaj się znalazłem. Spójrzcie tylko, jak tutaj wygląda. Widzicie, co tam jest ta straszna postać. Nie wiem, nie wiem, podobno tutaj są jakieś zombiaczki, że nie wiem, jest tu bardzo groźnie po prostu. <laughs> Nie wiem, boję się, patrzcie, o, już mi coś się stało. Nie wiem, czy uda mi się to przejść do końca. Widzicie tam te czerwone coś? To wygląda jak przycisk subskrypcji, także koniecznie teraz zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, wtedy będziesz miał okazję wyświetlić się tak jak o te osoby, które tutaj widzisz. No, także dobra, ja muszę zaczynać, bo chciałbym się stąd bardzo wydostać. Ta postać tu jest bardzo, bardzo straszna. Mam nadzieję, że nigdzie jej po drodze nie spotkam, chociaż widzowie, no nie wiem, co mnie tutaj może czekać, co mnie może tutaj spotkać. Koniecznie zostaw jeszcze teraz łapeczkę w górę, a my zaczynamy. Widzę, że pierwszy level mamy sobie, przeszliśmy, tu muszę pull the lever, czyli muszę odpalić dźwignię. Co? O, okej, wygasły te lasery, to znak, że już ta gra mi zostawiła subskrypcję, o widzu, teraz ty musisz zostawić, wtedy to zniknie, wygaśnie i będę mógł pójść dalej, okej. Dobra, wchodzę tutaj. Nie mogę skakać po tych rurach, co? Ja myślałem, że ja właśnie mogę wejść na te rury, ale one może są bardzo ciepłe, nagrzane i dlatego nie mogę w nie wejść. Jest tutaj bardzo strasznie, bardzo ciemno. Dobra, teraz spróbuję. Muszę jakoś od boku. O tak, tak, udało się. Tu jeszcze w ogóle wieje jakimś wiaterkiem dziwnym i mi się nie udało przy samym końcu. No jak zwykle mam takiego strasznistego pecha. Tak! Udało się, widzicie to? Widzicie to? Tu jest ten zombiak, straszny ten straszny zombiak. Mam nadzieję, że mnie nie dopadnie. Musimy być pierwsi, widzowie. Musimy być pierwsi. I każda łapeczka w górę pod tym filmem to jedna szansa więcej dla mnie na niespotkanie tego strasznego zombiaka. Patrzcie, on mi nic nie może zrobić na razie. Okej, dobra, chyba tu mam wejść, tak, tu po tych łóżeczkach. Nie, ja chyba tam byłem. Mam iść w tą stronę. Czemu tu zgasło światło? Nie wiem, nie, nie, patrzcie, goni mnie ten chłop, a, nie złapiesz mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, ty jesteś taki straszny, gdzie jest wyjście, tu, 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 widzowie, patrzcie, on mnie dalej goni, dalej mnie goni, tak, dalej mnie goni, ja nie wiem, w którą stronę mam uciec, w którą, gdzie, tu, dalej, dalej mnie goni, tak, jest strzałeczka, jest strzałka, exit, exit, wyjście, tak, tak, zapis, o nie, co to był za straszny dźwięk? Nie wiem, <laughs> ja się zaczynam bać, widzowie, tu są jakieś, nie wiem, dziwnie to wygląda, jakaś maź w ogóle, maź, nie wiem, no bardzo, bardzo dziwnie, nie chcę tutaj już być, okej, udało mi się. Widzowie, wy to słyszycie? Wy to słyszeliście to? Co to jest? Widzowie, słyszycie to? Ja nie wiem, co to, nie wiem, mam tam iść? Co to jest? Gdzie tu? Gdzie tu mam iść tu? Co to było? To jest to magiczne, dziwne coś, muszę... Nie!
Jeszcze raz, to się dziwnie zamyka i chce mi zrobić krzywdę. Teraz, teraz, tak! To jest! Jak to ukończyć? Nie, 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 to wygląda bardzo, bardzo strasznie. Teraz? Nie muszę poczekać. Teraz? O nie! Widzowie, widzicie to? Jaki to wydaje w ogóle straszny, dziwny odgłos. Czemu ja o to haczę? No nie wiem, dziwne. Dobra, mam sobie, zaraz kupimy sobie, wydamy sobie robuxy na tą grę, żeby przejść to szybciej, bo mnie się to już irytuje. Tak, tak! Co jest teraz za pierwszym razem? No nie! Drugie dziwne coś, jak będę znowu się Nie, udało mi się znowu za pierwszym razem, dziwne. Ej, to jest, widzowie, rura, po której mogą chodzić w normalny, dziwny, taki no normalny sposób. Teraz pewnie będę musiał skakać sobie po tych rurach, tu muszę ominąć to. Okej. Michu, w którą stronę teraz masz iść? To jest w ogóle, widzowie, dziwny, straszny szpital. Zostałem zamknięty w jakimś strasznym szpitalu, prawdopodobnie z jakimiś zombiakami, jak mogliście zobaczyć, bo tam były jakieś straszne zombiaki się pojawiają, jacyś, nie wiem, może to są... Ten śmiech jest przerażający, widzowie, to jest naprawdę bardzo, bardzo straszne. Okej, tutaj nie. Ci zombiacy to są może... Nie, znowu ten dziwny dźwięk. Gdzie ja jestem? Tu jest labirynt, ja już się zgubiłem. Tutaj pomocy, jak stąd wyjść, jak opuścić ten straszny labirynt. Widzowie, te zombiaki to są pewnie tacy gracze, tacy zwykli ludzie, gracze fajni, jak wy, jak ja, którzy zostali zaatakowani, zostali uwięzieni. Patrzcie, oni zostali, nie wiem, opętani, czy zostali jakoś zarażeni przez tych zombiaków. Co oni chcą mu zrobić? Czemu tu jest taka straszna piła? Co wy chcecie mu zrobić? Co się stało? Nie! Czemu ja w niego wszedłem? Gdzie ja jestem? On mnie zjadł! On mnie zjadł, widzowie! On mnie zjadł! Co tutaj jest? Co to jest? To jest kogoś ręka! No nie! Jak tu jest strasznie, czemu tam była kogoś ręka? Nie wiem, nie wiem, widzowie, tam jest druga dalej, tam jest dalej druga, ja chcę się stąd bardzo szybko wydostać. I nie muszę ominąć te ręce w ogóle. Czemu te światełka się zmieniały w jakiś taki dziwny sposób? Nie wiem, naprawdę ten śmiech jest turbo, turbo straszny, widzowie, nie oglądajcie tego, co to było w ogóle, co to? Znaczy oglądajcie, do końca musicie oglądać. Ej, patrzcie, to oko mnie śledzi, ono za mną chodzi. <laughs> Ale to było dziwne, ej, chodzę po jakichś dziwnych kościach, okej, nie wiem. Co? O nie, jakie to jest straszne. Co tu się wydarzyło? Ten zombiak, czy ten pacjent, on kogoś zjadł, czy to jest jego móżdżek? <laughs> Nie wiem. Ale zaczyna to wyglądać strasznie, dziwnie. Jakieś dziwne dźwięki tutaj w ogóle słyszę, nie wiem, spróbuję przejść bokiem. Nie, nie mogę przejść bokiem, dobra. Myślałem, że się da, ale się nie da, to skaczemy. Prosto skaczemy, tak, tak. Michu najlepszy obby, jestem najlepszy w obby i fajnie mi to wszystko idzie. O, to myślałem, że mogę wejść w te sobie ząbki, dobra, tu jest, okej, tu, tu. Patrzcie, te ząbki są proste do przeskoczenia. Okej, tu są jakieś kolejne kości. To jest, widzowie, naprawdę strasznie, to jest straszny obby, jak z jakiegoś horroru. Jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dziwnie.
Tu jest jakaś guma do żucia? Nie wiem, co to było, okej. I te kości są niebieskie. To może nie był człowiek, widzowie, to może nie był taki ktoś jak my, tylko ktoś inny, ktoś o wiele bardziej straszniejszy. Czemu on ma coś takiego w żołądku? Przecież to jest chyba ostre. On to zjadł? Czy co tutaj się stało? Nie wiem, o tu chyba już wychodzę stąd, widzowie, bo wchodzę właśnie po jakichś kościach, skaczę i prawdopodobnie ta muzyka jest taka straszna, że ja co chwilę się zatrzymuję ze strachu, bo się boję. I ta muzyka, nie wiem, ej. Fuj. Słyszycie to? Fuj. Fuj, <laughs> nie wiem, co to jest, widzowie, ale nie wygląda to za ciekawie, ani nie brzmi to za ciekawie. Okej, nie wiem, gdzieś wpadam, gdzieś wchodzę, nie wiem gdzie, nie wiem, co się ze mną dzieje. Michu, stój, stój, gdzie ty jesteś, Michu? Michu, pomocy, widzowie, ja tutaj nic nie widzę. O, jestem, checkpoint. Wypadłem skądś, nie wiem, skąd wypadłem, widzowie, macie pomysł? Nie, znowu, ej, pomocy, ja chcę wyjść! Nie, zostałem tu znowu uwięziony! Znowu mnie ktoś zaatakuje, nie, znowu mnie ta straszna postać goni! To jest takie trudne, bo ja nie wiem, w którą stronę mam kompletnie uciekać. Michu, zbliżę sobie tak kamerę, widzowie. Pozwólcie mi, że sobie zbliżę. Tak, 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 udało się, udało się, ale szybko mi się udało, a już się tak bałem, widzowie, jestem cały i zdrowy, na szczęście. Okej, wchodzę teraz tutaj, zapiszę sobie czym prędzej i nie wiem, to jest jakiś straszny szpital, może to jest jakiś szpital, który, nie wiem, coś się zaatakowało, może to Talking Ben tutaj był, albo Freddy, no nie wiem, ale jest tutaj bardzo, bardzo strasznie. Okej, nie mogę tam przejść, myślałem, że mogę tamtędy przejść, ale jednak nie. Okej, tu jest przejście, jest zapis, tam też jest zapis, ale muszę chyba to przejść tutaj wszystko naokoło. <gasps> Jak to? Przejść? To hałasuje jeszcze w jakiś taki dziwny sposób. Nie, to w jakimś kwasie się rozpuściłem, czy gdzieś, nie wiem, co to jest, może tu są jakieś ścieki, no nie wiem, dziwnie bardzo to wygląda. Okej, znalazłem się już tutaj, więc chyba muszę wejść do tego tunelu, okej. Co to było? Run home, uciekaj do domu, uciekam do domu, nie, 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 zostaw mnie, ty, ja nic nie zrobiłem, przecież ja jestem zdrowy, ja nic nie zrobiłem kompletnie, zostaw mnie tutaj, tak, tak, uciekłem, o, widzieliście, <laughs> jakie to jest przerażające, to jest tak strasznie, tu jest mega turbo dziwnie, strasznie, zobaczymy, czy coś tam jeszcze było, czy on mnie chce tam dopaść, czy co, nie wiem, widzowie, zobaczmy sobie tam jeszcze raz, muszę tu jakoś wyskoczyć, nie wiem, nie mogę się tutaj podnieść, nie mogę tutaj podskoczyć, wejdę sobie z powrotem tu na drabinkę. Tu jest jakaś straszna rura. Widzowie, wiecie, co mi się wydaje, że to jest chyba koniec. Czyżby mi się udało to przejść? Nie wiem, wejdę sobie w tą postać. Wygrałem?
Wygrałem chyba, widzowie. Chyba udało mi się stąd uciec, tylko widzowie, to nie jest mój dom. Ja tutaj przecież nie mieszkam. Ja chciałbym naprawdę wrócić do jakiegoś domu swojego, a nie tutaj speed. Nie, no nic nie mogę zrobić. Jaki speed? To nie jest, widzowie, mój dom. Ja nie mieszkam na placu zabaw, jeszcze takim strasznym placu zabaw. Przecież, no to jest naprawdę dziwne, co najmniej dziwne. Ja bym się chciał jakoś stąd wydostać do mojego prawdziwego domu, a nie być zamknięty w takim strasznym czymś, bez w ogóle żadnych perspektyw, bez możliwości powrotu. No nie wiem, spróbujemy jeszcze to przeskoczyć. Widzowie, w ogóle światło się dziwne pali, widzicie to? Patrzę się w jakimś kierunku, nie mam żadnej latarki, a oświetlam. To jest też bardzo dziwne. Zobaczmy, czy ta zła postać jeszcze tam jest. Na szczęście nie udało jej się mnie dopaść, ale jej tutaj nie ma. Ta rura jest jakaś dziwna. Zobaczymy, czy uda mi się wspiąć, widzowie, po tej rurze. Czy będę mógł wejść tutaj jakoś tak? Tak? Widzowie, widzicie to? Cheatuję grę, cheatuję grę, cheatuję grę znowu, patrzcie. Hops, hops, tak, jestem, jestem! Odkryłem jakiś dziwny sposób, odkryłem jakieś dziwne miejsce. Nie wiem, tam nie mogą dojść, okej. Idziemy w tamtą stronę, widzowie, może spotka nas coś ciekawego. Jesteśmy nad tą jakby drogą, w której gonił mnie ten zły pan, ta zła postać mnie goniła, ale okej. Wpadłem tu z powrotem run, ale już nie ma tego rana, ona znikła, nie ma jej tutaj. Nie ma jej tutaj, czyli chyba jestem bezpieczny, widzowie, tylko dalej nie wiem, jak mam wrócić stąd do domu. Jakbyście mogli mi pomóc, to bardzo was proszę. Wbijcie przy okazji na moją Robloxową grupę, tam albo na Discorda wy jeszcze wejdźcie, będziemy sobie grać razem w gry i będzie nam raźniej, lepiej i może wtedy znajdziemy drogę do domu, bo ja teraz naprawdę nie wiem, gdzie jestem. Pamiętajcie, że filmy są codziennie, jutro będzie nowy odcineczek, tu się wam też wyświetlają jakieś inne filmiki, śmiało wbijcie. Pamiętajcie o tej subskrypcji, bardzo mi na tym zależy, wbijamy 6000 subskrypcji, no i trzymajcie się, gdzie ja jestem, znikam, nie wiem, wchodzę gdzieś i zobaczymy, co tu się stanie.